Cześć! Tu Babka z Majcy. Dzisiaj jest czternastego grudnia. Otwieramy kolejny zestaw zadań. Tym razem równania kwadratowe. Zobaczmy. Pierwsze zadanie. I mamy w podpunkcie A takie równanie. dziewięć x kwadrat minus x równa się zero. Po pierwsze widzimy, że jest to równanie kwadratowe. Wszystko mamy po lewej stronie i poukładane od najwyższej potęgi. Możemy robić tak, że liczymy, wypiszemy sobie współczynniki, ile jest równe A B, C, policzymy deltę i pierwiastki, jeśli jakieś są. Ale tutaj jest szybsza metoda. Możemy wyłączyć, zobaczcie, x przed nawias. Tutaj nie mieliśmy c, c było równe zero. Dlatego x wyłączymy przed nawias, to będzie dziewięć x minus jeden zostanie w nawiasie. I teraz do zera przyrównujemy x lub dziewięć x minus jeden jest równe zero, czyli x jest równe jedna dziewiąta. Mamy dwa rozwiązania, x równa się zero lub x równa się jedna dziewiąta. I kiedy zadziała ta metoda? Ta metoda zadziała, gdy c jest równe zero, to znaczy gdy mamy ax kwadrat plus bx. Wtedy możemy wyłączyć x przed nawias, tylko uwaga, bo możecie zgubić ten jeden pierwiastek. Tutaj ten zero jest pierwszym pierwiastkiem i coś będzie z tego drugiego nawiasu. To zobaczmy podpunkt B. W B mamy sześć x kwadrat równa się x plus jeden. Ok, po pierwsze to jest niepoukładane. Przerzucam na lewą stronę x i jedynkę. Czyli mam sześć x kwadrat minus x minus jeden równa się zero. A jest równe sześć. B to to, co stoi przed x, czyli minus jeden i c minus jeden. Wypiszmy sobie wzór na deltę. Delta b kwadrat minus cztery a c. I teraz wstawiamy do delty te współczynniki, które tutaj wcześniej wypisaliśmy. No to jaka będzie delta? B kwadrat, czyli minus jeden do kwadratu to jest jeden, minus cztery razy sześć razy minus jeden. Delta to dwadzieścia pięć. Ponieważ jest większa od zera, będziemy mieć dwa pierwiastki, x jeden i x dwa. x jeden, przypomnijmy wzór, minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a i x dwa minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a.
x jeden to jest minus b, minus minus jeden, czyli jeden, minus pierwiastek z delty to jest piątka, przez dwa a, a a to było sześć, czyli dzielę przez dwanaście. Pierwszy pierwiastek to jest minus cztery dwunaste, mogę to skrócić, czyli będzie minus jedna trzecia. I drugi pierwiastek, zobaczcie, minus b, czyli jeden, plus pierwiastek z delty, czyli pięć, przez dwa a, czyli przez dwanaście. Mamy sześć dwunastych, czyli jedna druga. Czyli mamy tutaj w b też dwa pierwiastki. To zobaczmy przykład C z naszego zestawu. X kwadrat minus trzy x minus jeden do kwadratu równa się pięćdziesiąt sześć x minus czterdzieści trzy. Po pierwsze musimy to poukładać tak, żeby wszystko było po lewej stronie i żebyśmy zaczynali od najwyższej potęgi, czyli od x kwadrat. Ale uwaga, tutaj ukrywa się wzór skróconego mnożenia. Czyli zacznę od tego, że podniosę to ze wzoru skróconego mnożenia a minus b do kwadratu. A kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat, czyli to jest ten nawias, równa się pięćdziesiąt sześć x minus czterdzieści trzy. To lecimy dalej. Opuszczając ten nawias, zmieniam znaki na przeciwne. Czyli będzie x kwadrat minus dziewięć x kwadrat to jest minus osiem x kwadrat plus sześć x minus jeden. Przerzucam od razu na lewą stronę pięćdziesiąt sześć x i plus czterdzieści trzy, a z prawej zostanie zero. Co mamy? Minus osiem x kwadrat, sześć x odjąć pięćdziesiąt sześć x, czyli minus pięćdziesiąt x plus czterdzieści dwa równa się zero. Podzielę to sobie przez dwa, będę mieć wtedy mniejsze liczby, żeby liczyć deltę. Będzie mi łatwiej, chociaż wszystko i tak będę liczyć na kalkulatorze. Zobaczcie, to jest nasze A, to jest nasze B, a to jest C. Wstawiam do wzoru na deltę i liczę. Minus dwadzieścia pięć do kwadratu sześćset dwadzieścia pięć minus cztery razy minus cztery razy dwadzieścia jeden. Ok, policzyłam deltę wcześniej, wychodzi dziewięćset sześćdziesiąt jeden i spoko, bo pierwiastek z tej delty to jest trzydzieści jeden, więc będzie nam się fajnie liczyło pierwiastki. To jakie te pierwiastki tutaj będą? Pierwszy pierwiastek x jeden to będzie minus b, czyli dwadzieścia pięć, minus pierwiastek z delty, czyli trzydzieści jeden, przez dwa a, czyli przez minus osiem.
Ok. dwadzieścia pięć odjąć trzydzieści jeden, czyli mamy minus sześć ósmych. I tutaj przez minus osiem, czyli będzie, minusy się skrócą, jeszcze podzielę przez dwa, czyli będzie trzy czwarte. A x dwa to będzie dwadzieścia pięć plus trzydzieści jeden przez minus osiem. Na górze mam pięćdziesiąt sześć przez minus osiem, czyli minus siedem. Czyli mamy dwa pierwiastki, trzy czwarte i minus siedem. Zobaczmy teraz, jakie równania kryją się w zadaniu drugim. Czas na zadanie drugie. Mamy dwa podpunkty w tym zadaniu i mamy rozwiązać te równania. Ok, to zaczynamy. Wypiszmy sobie A, B i C. I policzmy deltę. Delta b kwadrat, czyli minus jeden do kwadratu, minus cztery razy a razy c. Czyli mam jeden odjąć dwadzieścia cztery, tak? osiem razy trzy, dwadzieścia cztery, czyli to jest minus dwadzieścia trzy. I co teraz, jak delta wyszła ujemna? No ponieważ delta jest mniejsza od zera, to nie mamy pierwiastków. X należy do zbioru pustego. Nie mamy rozwiązań rzeczywistych tego równania kwadratowego. Czyli w równaniach, ale pamiętajcie, w równaniach, jeżeli delta wychodzi mniejsza od zera, pierwiastków nie mamy. Zobaczmy tutaj. A to dwadzieścia pięć, B to minus dziesięć, a C to jeden. Policzmy deltę. B kwadrat, czyli sto, minus cztery razy dwadzieścia pięć razy jeden, czyli delta wychodzi zero. Jaka była zasada, jeżeli delta wychodziła zero? Mieliśmy wtedy jeden pierwiastek, a wzór na ten pierwiastek to było minus b przez dwa a. To u nas x zero to będzie minus b, czyli dziesięć, bo minus minus dziesięć, przez dwa razy dwadzieścia pięć. No to nam się skróci i wychodzi jedna piąta. Mogliśmy jeszcze zrobić to drugą metodą. Zauważyć, że tutaj jest wzór skróconego mnożenia pięć x minus jeden do kwadratu. Liczba podniesiona do kwadratu jest równa zero, kiedy ona jest równa zero. Czyli mamy pięć x równa się jeden, zatem x jest jedna piąta. Albo tą metodą, albo licząc deltę i pierwiastek. Czyli tak, jeżeli delta w równaniu kwadratowym wychodzi większa od zera, mamy dwa pierwiastki i tam w zadaniu pierwszym liczyliśmy takie przykłady. Jeżeli delta wychodzi mniejsza od zera, to w równaniu kwadratowym piszemy brak rozwiązań. X należy do zbioru pustego. A jeśli delta wyjdzie równa zero, mamy jeden pierwiastek i liczymy go z tego wzoru. Ewentualnie możemy zauważyć, że jest to wzór skróconego mnożenia.